Cześć, jestem Michał. Chcę wam pokazać Sea Speeder z PIRATIX Trident. Teraz go otworzymy.
Sprawdźmy, co jest w zestawie. Czyli tak, mamy pojazd, flagę, jaka postać, zaprezentuj. Ok, i monetę. Sprawdźmy teraz, jak działa. Zamontuj flagę. Moneta. I postać. Pokaż, jak to się prezentuje. Wow, ekstra. Zaprezentujesz jeszcze raz, jak ten trójząb wystrzeliwuje? Pokaż może bokiem, żeby wszyscy widzieli. Jak Ci się podoba ten zestaw?
Jest fajny.
Fajne funkcje? Polecasz wszystkim? To co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.